Się tylko gra zacznie, to ja to wyłączę. Jeszcze nie nagrywaj.
No.
Bo teraz...
Jak się dzielimy? To za...
Jak się dzielimy? No robimy różne rzeczy, dobra. Ja będę słonecznikiem leczącym.
No dobra, no to właśnie o to mi chodziło, jak się ten...
Ja wezmę plazmapi.
No to ja będę kaktusem.
Brot, proszę opanuj się.
Ale w czym się <laughs> panować?
Dobra, to ja biorę słonecznika.
Gdzie jest pan kaktus? Tutaj.
Dobra, ognistego. Czekaj, lady, już cię mutuję.
Dobra, ja już jestem.
Yy, audio.
Zmutował mnie.
Ty, są nie jest źle, ten nowy procek super, super balansuje, wiesz?
Dobra.
Renderowania gra.
Możesz coś powiedzieć, Lady Gothic?
No.
No dobra, już jest w porządku.
Żyję. Daj hamburgera.
Dobrze, lecimy.
W porządku, to możemy zaczynać. Dobra, a to jest ten najlepszy tryb.
Który bierzemy garden?
A, nie wiem. Jakaś różnica jest?
No pewnie w pozycjonowaniu, nie? No ale to...
Ja bym wziął ten... No nie wiem.
Musimy się zdecydować.
No dobra, byle jaki. Już wszyscy tu jesteśmy, to weźmy ten. Kto wziął co?
Ja mam plazmapi.
Ja mam kaktusa.
Za dużo mamy kaktusów moim zdaniem.
Ja mam...
Jak? Jeden jest kaktus.
No ale dobra. A nie, Plazma Pi, dobra. Plazma Pi kaktus, a Lady T kto wziąć? Dobra, Piszutera. No i jesteśmy.
Tą plazmę wziąłem.
A tutaj posadzę jakieś te...
Dobra, to na hardzie gramy. Pamiętajcie, że te z tyłu muszą strzelać na daleko, a te z przodu to są takie, wiecie, dam do bicia albo coś.
Ja się idę ustawić gdzieś na jakąś... O, dobra, na dach.
Ja na przykład tu dam tych dwóch, co boksują, nie?
Dobra, zrobię zapory. O, to będzie dobre.
Każdy niech tam broni gdzieś tam. Jakby ktoś potrzebował leczenia, albo wiecie co, wy jesteście tu na górze. Gdzie jesteście tu na górze?
Ja jestem u góry. Już jest.
Patrzcie, ma, patrzcie, co ja wam zrobię.
Id idzie fala jak coś.
Dałem wam leczenie. Tam chyba te miejsca, z którego oni wychodzą, da się rozwalić, nie? Czy nie?
Wiesz co, nie wiem.
A nie, nie da się. To jest tylko respawn point.
Dobra, musimy, ale bo to z każdej strony tutaj przyjdą. O, właśnie.
Dziewczynki idą. Nie dziewczynki, tylko te, ścigacze.
Dziewczynki, kurde.
No bo ikonkę mają taką, wiesz, z flagą.
Dobra, bo z prawej też nadciągają.
Z prawej też idą.
Dobra. No to brońcie tam. Ja tu po lewej bronię tego jednego przejścia.
Dobra, ja idę z tamtej strony najwyżej.
Mam tu dwie kapusty. To wczoraj skończyła mi się woda. No to trzeba wodę mieć zawsze w domu, żeby się nie odwodnić. To jest fala numer jeden. Uhu, uhu.
Dobra.
A tu się da w ogóle jakieś taunty robić, ale nie wiem jak.
Jakieś pewnie są ustawione, nie wiem.
Coś trzeba kliknąć, bo to można nawet zmieniać te taunty. Dobra. Ale później jak będziemy bić bossa albo coś, to wszyscy razem, bo ja was mogę leczyć wtedy.
Kurka wodna. Ja muszę na jakąś, nie wiem, o, tutaj wyjdę. Dobrze.
Dobra, z której strony idą? Mam z tyłu.
Ja tu u siebie na razie mam, mam czysto. Pomóc wam? Dajcie znać, jak coś mam pomóc.
Na razie dajemy radę. Uważaj, są.
Spoko.
Jeden ci uciekł z tyłu, wiesz?
Nie.
Idą z środka.
Dobra.
Dobra. No tutaj minki postawiłem. I jest dwa...
To jest hard?
Tak, to jest hard.
Tak, to jest hard.
Jest
Jakoś
No właśnie, jak bossy.
dwadzieścia tych fal, nie?
jeszcze tego nie czuję. Żołnierz idzie.
No nie czujesz, bo boss, bo jesteśmy na drugiej fali, nie?
Dobra.
Dobra.
Dobra, na, na razie z waszej strony strasznie tam przechodzą.
Mm, Brodaty jest tu killerem największym.
Znaczy idą, nie przechodzą. Dobra.
Kto jest cheaterem największym?
Nie cheaterem, tylko killerem.
Cheaterem.
Się Brodaty jak już usłyszy, to tylko cheater, cheater.
Broda tylko o cheatach. <laughs>
<laughs> Kto jest cheaterem? A ty, LadyGothic, czemu się nie odzywasz?
No właśnie.
Ja?
No, co to za wspólne granie, jak nic nie mówisz?
A słucham, co wy mówicie. To wszystko przez tego hamburgera.
Co to jest za waza taka? Co to jest za waza taka śmieszna?
Nie wiem, rozwaliłem i coś z tego wyszło. To chyba trzeba rozwalać, wiesz?
Inżynier wyszedł.
Zanim złoży jaja. A ja wiem, co to jest.
Dobra, inżynier na środku.
To, to są wazy po prostu, czyli musisz je rozbijać.
Tutaj idą.
Może być w nich coś dobrego albo złego. Takie.
Portal postawili, ty.
No, ja go rozwalam. O, jest, jest, udało się.
Widzisz, monety z nich wypadają. Exp leci z nich.
Kolejna waza tu gdzieś jest, czekajcie. Gdzie ona aż
O,
Tylko wiesz, jak te...
tu?
żołnierz mi podkłada. O nie. Dobra, uciekłem.
A, z nich wychodzą żołnierze. O co za...
Nie!
No tak!
Masz wazy takie jak zwykle, czyli albo będzie roślinka, albo będzie jakiś bonus.
Ale nie, no w sumie, no nie wiem, ja zniszczyłem teraz...
Tutaj wlazł do...
Tak jak wazy w Plants versus. Zombie.
Ja zniszczyłem wazy i teraz zombiaki z niej wyszły.
No tak, a zniszczysz inną i wyjdzie ci kasa.
No. No tak, to jest losowe, nie? Dobra, to fala trzecia, tak?
Z tego dachu się fajnie, kurczę.
Nie wiem, czy faza trzecia.
Co się stało?
O nie, żołnierz.
Co się stało?
Coś przegrali. Break?
Co się stało?
A, a, musieliśmy... To był mini quest, mieliśmy wazy wszystkie zniszczyć, tak?
No. Nie wiem, ja zniszczyłem dziewięć.
Ja trzy.
No ja też ze trzy.
Też ze trzy, ja zniszczyłem dziewięć, ja też ze trzy. <laughs>
<laughs> No.
Spoko, spoko, dobra.
No, jakiś garniec tu ze złotem jest, biorę.
Defend, coś mamy bronić. Aha, to, to mamy bronić.
No jest fala czwarta, uwaga.
Faza czwarta, no.
Z waszej strony. Macie rośliny postawione, jak macie tego bambusowe te, to to je fajnie wsadzać.
Ja tu mam takie okopy, że...
Pięknie.
I możecie też rośliny te leczące yy, sadzić, nie?
Fasolka.
One są dobre.
No tak, tak.
O kurde, żołnierz mi na dach wskoczył.
Dobra.
Dobra, nice.
Jest.
Z mojej strony tutaj jest mało ruchu na razie.
Dobra.
Weź mnie polecz są. Dobra, fajnie.
Tutaj idą od strony, gdzie są.
Tu idą, idą, idzie inżynier, uważaj. O nie. Umieram.
Dobra, poskładałem go.
Dobra.
Uważaj, bo fasola poszła. A to twoja, nasza fasola przecież jest.
No, trze trzech położyłem.
Dajesz tego inżyniera. Ile tu jest fal? Jakoś dziewięć? Coś takiego? Perfect wave.
Perfect wave.
No, jest okej.
Dobra, wracam do góry. Tam na ten daszek.
Dobrze jesteśmy.
To jest super miejscowa ten daszek.
Jaj.
No.
Taunty masz pod strzałkami na klawiaturze. Fajne taunty.
Faktycznie.
Szkoda, że nie wiem.
O, losowanie.
O nie, losowanie.
Uuu, co nam się wylosuje? Boss wave. Patrzcie, co nam się wylosuje teraz. Boss? O nie!
Boss?
I jeszcze trzeci będzie, to będzie masakra. A, dobra.
Co to wylosowało?
No, dis disco zombie nie jest aż taki słaby.
Trzech, trzy, trzech bossów.
Disco zombie.
Więc na dis disco trzeba uważać, żeby on nie podszedł za blisko.
Dobra.
Idzie boss z lewej.
No, gdzie jest lewa? <laughs> Weź mi powiedz.
E, tam gdzie byłeś z, z początku.
To jest lewa, tak? Dobra, niech będzie.
A, tu jest jeden.
Dobra.
Kurde, mam czterech inżynierów u siebie na dachu.
Boss idzie na ten, tam koło dachu.
Gdzie macie bossa? Ja idę wam pomóc w takim razie.
Kurde, bo zabije mnie zaraz, zabije mnie.
Na dachu.
Zabił mnie. Podniesie mnie ktoś, czy nie?
No wątpię, bo ja też padłem.
piętnaście sekund. Musicie, bo my za to później... A wy wszyscy zginęliście?
No trzech bossów na dach weszło, wiesz?
Dobra, use self-revive.
Tam wszedł ten, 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 co...
No to się wskrzeszajcie, macie coś takiego jak use self-revive, nie?
Nietoperze.
No tu staram się bronić jakoś.
Weź tam...
Ta, tylko ten... Nie... Nietoperz jest na dachu, wiesz?
No dobra, no ale my nie mamy dachu bronić, tylko mamy bronić tych. No, wiecie, ten garden długo może stać, nie?
Dlaczego nie mogę się wskrzesić?
Nie masz self-revive'a?
Nie.
I, a gdzie jest? Gdzie padliście?
Nie, bo może nie grałaś w tą grę nigdy i nie masz kuponu na to. To chyba trzeba go wydropić.
Dobra, a ile on ma H P? Dużo pewnie, nie?
Nie wiem.
Znaczy grałam, ale rzadko.
Nie, no to powinnaś mieć self-revive'a. No fuck, nie, nie, nie. Aj, kurczę, kurczę, uciekam. Ja tego głównego bossa tam, wiecie, utknąłem, ale... Nie no, masakra ogólnie.
Ja go obijam.
Mnie cały czas bije ten z nietoperzami, wiesz? Cały czas, kurde, na dachu obok mnie.
Gdzie on jest? Duży idzie, duży idzie.
Duży idzie.
On jest na dachu chyba.
No, porobił mnie.
On coś umiera chociaż?
Masakra.
A co robi ten? Kto to jest? Brot jest tym.
No ja jestem kaktus.
Nie, na razie jest okej, na razie jest okej. Szkoda, to się trzeba podnosić, nie? Bo tam powinieneś olać wszystko i podnieść kogoś, a nie tam...
A jak ktoś leży, no to dajcie znać, no. I teraz chyba jest...
No wszyscy leżeli, trójka leżała i tylko ty żyłeś.
No to starałem się podejść, ale tam był ten boss, nie?
No.
Obok trzech, jak tylko mnie gonił.
Gruba prawie położony.
No, zaraz dostanie.
Dobra.
Dobra, jest.
Dobra, leży.
Dobra, jest. Okej. Tego.
Na dole jest ten nietoperz.
Tutaj ten jeszcze.
No.
O kurka. Dostał headshota.
Ten snajper moim zdaniem nie jest dobrym na tą grę. W ogóle moim zdaniem powinieneś go zmienić, bo to jest...
Żołnierz idzie od głównego wejścia.
Tyle to mi się myszka coś zacina.
Ty, go się dało zamrozić. Kto strzela zamroża- zamrażającymi? Ej, strzelacie do niego?
Staramy się.
Dajecie, dajecie. I Brod, weź zmień klasę, co? Bo no naprawdę.
Serio?
No snajper na tą mapę.
Żołnierze są u góry.
No nie wiem, on duże obrażenia zadaje, mam te miny.
No, no dobra, no niech będzie.
No to mogę spamować minem. Disco, disco. Dobra, zabiłem tego.
Dobra. Zabijesz tego?
Tak, disco jeszcze został.
Okej. Ale oni są mocni, że nas trzech bossów nam wylosowało, to masakra.
Jest, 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 udało się.
Ale jest super, daliśmy radę, dobra.
Dobra, ja, ja tu będę spamował
Sporo monetek wypadło.
Complete wave, kurde, complete wave.
tymi.
Coś poleczyć?
Żyje.
Dobrze, że tu ktoś dał to, ten słonecznik z tym z leczeniem. To jest dobry pomysł.
No to ja.
To jest dobry pomysł.
Dobra, idę do siebie.
Dobra. Okej, super. E, Kwiatki trzeba odnowić trochę. Jakieś jak nie macie, to tam sadźcie cokolwiek, nie?
No ja mam dużo kwiatków.
O, szósta fala.
Dobra, idziemy. Szósta. A, to teraz będzie lightowo. Jak już boss wave żeśmy przeżyli, to, to lajcik.
O, po mojej stronie dużo.
Teraz już wszędzie będą szli. Ty, ten komputer nawet się chowa za przeszkodą, wiesz, i wyczekuje. Dobre mają A I.
Te miny bardzo dużo dają, masakra.
Powiedz, powiedz mi, Brod, Brodaty,
Fasolki?
Tak?
czy ty masz mocną, wzmocnioną fasolkę?
Tak.
Ty masz zwykłą?
Wzmocniono mam w ogóle plazma pina fulla.
Wiesz, to akurat nie jest, że ona, nie, nie chodzi o to, że ona jest full, że ona jest lepsza niż ta ten, tylko ona jest inna, nie?
Główne wejście. Główne wejście.
Wiesz, ona na, na N P C-ów jest najlepsza, a my tu właściwie głównie z N P C-ami.
Dobra, jest, udało się. Szkoda, że tak wolno mi się te miny odnawia.
Strasznie tych medyków ciężko coś zabić.
Dobra.
Ktoś tu
No właśnie mam medyka na
Macie coś? Coś komuś
strzela do mnie.
dachu, który mnie kładzie.
pomóc?
Ja na razie mam u siebie, okej, jest.
Dobra.
Dobra, już spoko.
Okej.
Dzięki za leczonko.
Dobra, jest. Ła, chmura jakaś.
Nice.
A, nie, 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 nie. Uważaj, są.
Hmm. Tu masz obok roślinkę do zasadzenia.
No wiem, ale nie wejdę tam, bo ta chmura jest.
Poleczyłem cię czy nie?
Nie.
Trzy sekundy.
Dobra, dzięki. Sadzę.
Co to, co to za diamencik był?
Special Wave, Tackle Dummies. Dobra, nie wiem co znaczy.
Siódma fala.
O nie, o kurcze. Ajajajajaj. O masakra, co to idzie w ogóle?
Chodźcie na miny, na moje miny. Dobra, padł. Podnieście są, czy co?
Nie no, co ty.
Dobra.
Ja żyję. Pamiętaj, że to jest bardzo mało czasu na podniesienie.
No dobra, ale to mówcie jak coś, bo...
Lady Gothic ma fajnie mro- mrożące i to kurde ich spowalnia mocno. I potrafi zamrozić całkiem. Czy ktoś... A nie,
To te
Jakąś latarnię
a może to ten?
moje mrożą jednak?
A nie, ty nie masz mrożonego. A nie, to ten, ten kwiatek puścił, ta wieża.
To wierzę. No, no, no.
To niezłe, bo to bossa też zamroziło. Dobra, macie coś jeszcze?
Fajnie, pomoc.
U mnie jest dużo. Oj, kurde, ale mnie wgniótł. Co za koleś.
A u nas też są.
Dobra. sześćdziesiąt jeden H P, co się stało?
Pamiętajcie, że w, w miarę możliwości w głowy zawsze, nie? Bo to dużo więcej daje te kryty.
Mi tu miny dużo robią, masakra. No strasznie są O P.
Ale czemu tak mówisz, jakby to było źle? Przecież to są twoje miny.
No to właśnie, no to jest dobre. <laughs> Czemu mówię, że źle?
No bo tak, taki masz głos.
No co ty? To jest mój normalny głos.
Nie? Powiedz, brodaty lady, czy Brod nie powiedział tego w taki sposób, jakby to były miny przeciwnika, czy mi się tylko tak...
Co gadacie?
No nie, no mówię, teraz serio, to jest... Ja już nie wkręcam.
Gadałeś, jakby cię, jakby ci te miny zniszczyły życie.
Jakby cię zabili tymi.
Uwaga.
No właśnie, no tak to brzmiało, serio.
No to nie wiem. To była moja radość.
Mi te miny tu dużo, mi te miny tu dużo robią, one są O P.
Ja tak okazuję <laughs> radość.
Nie wiesz, tak to powiedziałeś.
Dobra. Która jest ósma, tak? Macie coś gdzieś? Bo ja tutaj na razie mam fajrant.
O, z tymi tarczami idą.
Na razie stacji benzynowej idą.
A z tarczami to tam light, nie? To są jak ci, jak te tanki z tarczami w tym. Tu, tu, tu. Dobra. Powiedz mi, Lady Gothic, czy, czy ty nie mogłaś do mnie wbić na kanał normalnie?
Biją nam tego, biją
No wiem
E, nie, nie
nam respa.
właśnie, że biją.
mogę, dlatego że jeszcze nie mam tego.
Dajcie znać. Da-, no kurde, nie, nie wiedziałem, że...
No dobra, tam fasolę powinien ktoś rzucać, nie?
Na dach na wlaz.
Dobra. Szkoda, że tak się powoli odnawiają te miny, naprawdę.
Jeszcze mam tego T S-a niezrobionego, wiesz?
Mm, czekaj. Chodźcie tu polecz.
Pomóc wam, czy nie? Iść tam do was?
Nie, my sobie radzimy doskonale.
Dobra.
Lady, masz za co masz typa. Stoi ci na plecach i się bije.
Mm, idą trumny do tego, do, do ogrodu. Nie mogę za bardzo ich rozwalić, bo kurde mają jednak dużo hapsa.
No spoko, wracamy się już.
Już tam idę.
Na razie biorę je na siebie.
Dobra.
Pamiętajcie, że jak rzucicie fasolę w tym trybie, to ta fasola, oni, oni zawsze tą fasolę będą bili, nie? A to dlatego Brot tutaj biegnie po monetki. Taki Brot jest kurde cwany.
<laughs> Jakie monetki? No pomagałem zabijać
Broteusz.
Może jak wygrywamy linię, to się monetki pojawiają.
ten. <laughs>
I Brot tam pierwszy. Brot jest pierwszy po monetki.
No co ty gadasz? Dobra, dziewiąta fala.
Wie gdzie iść.
Z przodu i z prawej.
Chyba sobie następnym razem słonecznika wezmę. Czy będzie za dużo tych słoneczników?
Ale możesz to zmienić w każdej chwili.
No, można zmieniać. Dobra, ja przeczyściłem swoją stronę. Środkiem wbijają,
Wiecie co, teraz chyba...
Lady, z tyłu masz leczące, nie?
słuchajcie.
To, że tym w, tych, w trumnach trzeba strzelać albo w oczy, albo w nogi, to wiecie, tak?
Aha.
No, no, wiadomo.
Tak.
No nie, no bo na przykład Lady nie grała za dużo, to może na przykład nie wiedzieć, że to tak wychodzi. Tam
No
Trumna mnie
pancerza
tak gdzieś
goni,
to.
tam troszeczkę.
Hilfe.
To jest jak w Dungeons and Dragons, tam one mają ten, redukcję obrażeń mają na tych.
Dobra. No pancerze, nie?
E, zdjął mnie lekarz u góry, na dachu.
O nie!
Na dachu lekarz mnie zdjął, u góry.
A, już biegnę, już biegnę, już biegnę, brodaty. dwanaście sekund, czekaj, czekaj.
O nie!
Nie wiem, nie wiem czy zdążę. sześć sekund. siedem, sześć, pięć, cztery.
Dobra, miałam ten bilecik.
Ale tego nie powinnaś używać, bo to on się zużywa, rozumiesz? I będzie ostatnia runda i nie będziesz już go miała.
No ja wiem.
Może to już czas, żeby dwójkami chodzić.
Dobra, strzelam w nogi, jest okej.
Dobra, jest w porządku. Lady, chodź podejdź, to cię poleczę. Gdzie ty uciekasz?
Jestem tu.
No, masz chyba.
Lekarz jest u góry, na dachu cały czas.
Gdzie jest?
No to zabij go.
Który?
Leczenie tęczą.
Dobra,
Dobra, porobione.
Pomóc wam tam?
Lady, idź tam pomóc brodatemu, bo on pada.
Dajcie znać, czy...
Już, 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 dobra.
Dobra.
Jak coś brodaty, to zawsze zeskakuj tu do mnie.
Brota, gdzie ty jesteś?
Już
Ja jestem po
Na
porobione.
prawej.
dachu.
Czy ale o kim mowa?
Dobra.
Dach jest po lewej stronie, po lewej stronie.
Bo nie wiem, czy jeszcze brod, czy brodaty. <laughs>
Dobra.
Dobra.
Teraz wszystkie monetki moje.
Co? A właśnie.
<laughs> Ale zebrałem.
<laughs> O ty.
Big Konie Back Collected. Kurczę. Brodaty, nie masz życia.
Zombos Los N.
Czemu się nie zeskoczysz poleczyć? Tylko czekasz, aż wyjdzie boss.
Uwaga, znowu będzie, będą bosiki.
O nie!
Tak samo Brod, ty też nie masz życia. Też się zamiast podbiec się poleczyć. Dobra, Yeti jest spoko, ten jest spoko. Nie, najgorzej. Ale wolę Yetiego od wampira, chociaż Yeti jest mocny jak ten boss główny. Moim zdaniem.
Dobra, ja się wyleczyłem.
Ciekawe, z której strony będzie lazł. Tam dwóch idzie.
E, disco idzie od lewej strony.
Disco jest...
I grubas też jest z lewej.
O nie, nie! A, kurczę, zabili mnie. Nie wiem, czy ktoś mnie... Nie dacie mi rady podnieść. Dasz radę, Brodaty, zeskoczyć?
No idę do ciebie. Nie, jesteś w dymie, jesteś w dymie, wiesz.
jedenaście sekund. Nie jestem w dymie. O czym ty gadasz? No, podnoś.
Dobra, ja idę wam tam pomóc, bo widzę, że...
Dobra.
O, już nam atakują ten.
Uważaj, Brodaty, ja tam zaraz ci, ja się zaraz do ciebie podłączę. Dobra, chodź dwój, dwój, dwójkami chodźmy, nie?
No to tutaj wiesz, bo boss nie?
O fuck, ale dostaję, ale dostaję mocno. Cofam się, cofam się, cofajmy się do... O nie, tu jest boss.
O kurde, ale nas zrobili.
Zginąłeś?
O kurka!
No, zginąłem.
Sio, ode
Rewajwuję
Czekaj, czekaj.
mnie!
self. Albo dobra.
Uciekam! <laughs> A, ale dostałem!
Podnosisz go, lady?
Nie!
O, w mordę.
<laughs> Zginę.
O kurde.
Dobra.
Dobra, macie tu roślinki, leczcie się, tutaj są te miejsca do leczenia. Dwie rośliny macie do leczenia. I bić tego bossa, i w głowę mu. Chowajcie się, jak macie mało
O, disco mnie!
Jest, jest to za dobrze.
życia, ja was tu poleczę.
Disco mnie. Dobra, padł na moją bombkę.
Nie stójcie wszyscy razem. Ci, co są ranni, niech się wracają do roślin. A nie, nie ma ich już. Ja mogę zginąć zaraz, wiecie?
Zaraz go poskładam, tego bossa.
No, zginąłem, padłem. Podniesiesz mnie?
Pos o kurde, poskładany.
Dobra.
A, nie mam ich to. Bro, dasz radę ktoś
Idę,
Brot też żyje. No to self
podnieść?
idę, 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 idę.
Selfujcie, bo to już...
Nie, nie, bo jak mnie podniesie, to mam zawsze jeden ticket zachowany, nie? A to jest ostatnia fala?
Dobra, podnoszę.
Tak, to jest boss. Potem tylko uciekamy.
Dobra.
Ja tu stawiam jakieś zabezpieczenie.
Jeszcze Yeti jest z tyłu.
Dobra, tego disco najpierw. Jedziemy tego disco. Chodźcie, chodźcie, w głowę mu, bo on pada, on pada.
Leży.
O nie, zamrozili mnie.
Żołnierze przyszli. Żołnierze przyszli.
A, to Yeti. Dawaj tych żołnierzy. Dobra, dwóch padło.
O kurde, padłem u góry, na dachu. Na schodach.
Już biegnę, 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 biegnę.
Na górze poszło.
Ten disco już padł, czy nie?
Jedzą nam ten. Yeti!
Blisko padł.
Nie! Spadaj, Yeti! Ale dostaję, ale mnie zamroził.
Ten Yeti, on jest taki dziwny, bo on... Kurde, bo on... Nie widzę go.
Mam sześć H P. O kurka.
Składam Yetiego powoli.
Dobra, ja też tam mocno ten... Dobra.
Klozet bije ten, e, naszego tego.
Borot, już się leczę. Chodź, chodź, podejdź do mnie. Dobra, jesteś?
Muszę klozeta.
Bijemy klozet. Walić klozet. Roślinkę, ten, macie sadzonkę do leczenia.
Yeti?
Zamroził mnie, czy co się dzieje, bo nic nie widzę?
Chyba ta.
Ktoś padł? Nie.
Nie, nie, nie.
Nikt, wszyscy żyją na razie.
Damy radę, damy radę.
Żyjemy, żyjemy.
Gdzie ty jesteś? To czemu nie mówisz, że nie żyjesz? A nie, żyjesz.
Wszyscy żyjemy.
To czemu powiedziałaś?
Wszyscy żyją.
Ja usłyszałem, ja nie żyję.
No nie wiem.
Nie.
Ja coś już mam ze słychy. A gdzie jest ten główny boss? Myśmy już go wykończyli?
Zamroził mnie, co za koleś.
Chyba tak.
Dobra, jest.
Dobra.
Dobra, zbieramy
Dobra, porobione.
Jest.
pieniądze.
No nie, ja mam super moc, nie mogę się ruszać. Dobra, to ostatnia fala?
No jak góry kampiłem z karabinem maszynowym.
Wygraliśmy?
A teraz co? Musimy uciekać, czy co?
Nie, no chyba... A tak, teraz musimy uciekać, no tak, ewakuacja.
Tak, jest ewakuacja na pewno?
Podchodzić do mnie na leczenie się, brodaty.
Dobra, lecimy.
Będziemy mistrzami w tą grę.
User joined your channel.
Szybko.
Dzień dobry.
Coś tu wyrasta, coś tu wyrasta, się masz mił.
Musimy uciekać.
Dobry.
Pamiętaj, że Brot to nagrywa na kanał. Rozwalać, rozwalać ten tombstone'a, bo będą z niego wyłazić. Dobra, gdzie jest kolejny?
Dobra.
Gdzie jest kolejny? Czy to jeden był?
Ale ich jest, o mój Boże.
Ja zdechnę.
Musimy do jakiegoś punktu chyba się dostać, nie?
A, ja padłem, kurczę. Mnie nie, nikt nie podniesie, nie?
Chyba też padnę, bo mnie oblazły.
Dobra, ja się rewajwuję.
Gdzie jest ten zon? Dobra.
Gdzie macie te fasole, które powinniście rzucać i je niszczyć masowo?
Ja się nie mogę zrewajwować.
Ja za mocno dostaję od żołnierzy, nie? No, ja mam jeszcze jednego revive'a tylko. Dobra, poczekam chwilę.
Chodźcie do tej zony tutaj.
Brot, my nie żyjemy wszyscy. Wszyscy, rozumiesz?
<laughs> Serio?
Jesteś sam.
Tak.
No to ładnie, no to idę po was.
Co, podnosić się za ten ticket?
Nie, nie idź. Nie, no, musisz się podnieść, bo Brot ci już nie podniesie. Brot, ty się gdzieś schowaj. Dobra, ja też się podniosłem. Ale to jest, wiecie...
O, kurka wodna! Atakują!
Weź tam sadź te, co leczą. Sadź te, co leczą, jeśli jest w ogóle miejsce.
No już nie mam miejsca i zginąłem. Nie!
Lady, lecz się, lecz się, lecz się i biegnijmy po Brota, biegniemy po Brota.
Musicie do tego zonu, gdzie jestem.
Chodź, chodź, biegniemy po Brota. No tak, ale... Rozumiesz, ja do ciebie biegnę.
Dobra, chodźcie, chodźcie, strzelam.
Nie, padam, padam, padam. Padam, padam. Mam jeden H P. Tu jest w ogóle grób.
A, już też padłem.
Ale mnie tu... O Jezu!
No nie, padłem. Nie wiem, czy się da jeszcze wykupić. Nie mogę. Ja już się nie wskrzeszę, tylko ty, Brot.
Ja też padłem. Aaaa!
Ech. No końcówka kompletnie zmaszczona.
Jejku.
Ja nie wiem, gdzie wszyscy byli. Ja biegłem i sam byłem ciągle.
Nie wiem, ja się...
Hmm.
Oj, niestety. Aha. No cóż.
No niestety.